Być. Możemy dokończyć ten film i się zastanowimy, dobra? To zaraz, zaraz dojdziemy do konsensusu, panowie. Za momencik. Dokończymy to, bo mieliśmy obejrzeć.
A, bo to oglądasz, dobra.
I zaraz zobaczymy. Yennefer? No nie no. Pomyślimy, pomyślimy. A, epilepsja! Wszyscy żyją? Ale lustrzana.
Ale efekt mega ciekawy.
Światło to jest inny.
No.
Jak odkrywam światło, to wychodzi z niego inny w ogóle jeszcze jakiś punkt.
Nie widzę różnicy. Czy widzicie różnicę? Nie no, jakaś różnica jest.
Ciekawe. Tak, dobrze to wygląda. Zupełnie inaczej.
Uno bez torka to nie Uno.
Ale nie
True.
On jak będzie się, mówię ci, jak on będzie się wypłukiwał, za każdym razem będzie się robił trochę jaśniejszy, a wtedy wrzucamy sobie toner i robimy jeszcze bardziej.
spodziewałem się tego kompletnie.
No jakaś mała różnica chyba jest w tych włosach faktycznie.
Tacy. Ale powiem ci, naprawdę mi się to mega podoba.
A taki płaszcz, nie no, Rezi jest trochę seksiakiem, nie? Trzeba to przyznać. EWRON, przytulisz nas? A bez kitu są trochę zielone.
Ja jestem tak ciekaw z tej reakcji Agaty.
No, możemy działać, wiesz.
Jestem tak ciekaw. A nie ostatni, bo mi się na maksa podoba. Ale nie spodziewałem się takiego efektu. Dziękuję ci pięknie, naprawdę.
No jest seksiakiem, czat.
Żółwiem.
Mega robota. No, zobaczysz w filmie reakcję zresztą.
Czekam na reakcję właśnie.
No ja też jestem ciekaw. Na razie. Cześć, dzięki.
Ej, też muszę iść do fryzjera.
Porobiony, panie i panowie.
Wyglądam jak jaskiniowiec.
Malcolm i Marie. Bardzo, ale to bardzo dobry film. Serdecznie wam polecam. Oglądałem wczoraj z Agatą i jesteśmy
Ty też jesteś tchik?
Tak, to wyglądasz jak jaskiniowiec.
zachwyceni tym filmem. W specyficzny sposób się
Ej, a tą grę nową, tą co widziałem u Pago, jak ona się
No, bez kitu.
skończył i trochę nas końcówka nie
nazywała? Welchem czy coś takiego.
A no,
A to jest na więcej niż
dosyciła, nie nasyciła do
podobno też jest spoko.
4 osoby.
końca, ale
To jest na
No ona 10 jest.
naprawdę bardzo polecam zobaczyć.
8 osób, no na 8 czy 10.
Szczególnie parom, w sensie związkom, więc jak masz dziewczynę mordunio, to oglądaj to z nią.
Widziałem, Marszałek, widziałem.
I przez ten właśnie film mam takie, ale to takie jaranko ponownie Jamesem Brownem, że to jest hit.
Nie mam dziewczyny, Biblet Hum. Chce ktoś być moją dziewczyną?
I'm born in New York City! Woo! Woo! Kompletnie tekstu nie znam, ale się przy tym świetnie bawię.
Czad, wiem, że jesteście... Niektórzy piszą ja, a są facetami.
Świetny kawałek. Serdecznie wszystkim polecam.
A co wnosisz do związku?
Jak zwykle te parkowanko na centymetry.
Ja jestem prezentem. <laughs> Ja jestem prezentem. O! Jechałem w takim samochodzie, jechałem.
Lubię to auto. Idziemy nagrać reakcję chłopaków.
Izaka. No. Pamiętam. Piotrulo. Prowadziłeś? Tak. Jechałem po Warszawie. 300 na godzinę, czat. Prułem tak, że policja mnie nie dogoniła. Chciała, no nie mogła. Nie dziwię im się. 300 widzowie. Audi równa się Mustang? Co jest?
Co jest tak ciemno tutaj? Coś mi tu śmierdzi.
O.
Ja Andrzej na środku.
Ja pierdzielę.
No to jednak nie będzie taka normalna reakcja chyba. Już to widzę. Nie, no jak mnie wystraszycie jedne, mogłem sobie na kamerę wejść i sprawdzić kaj są.
Tu nie ma.
Monika W.
Tu też nie ma.
O.
Ja! <laughs> Ale ja <laughs> wiedziałem, że tu ktoś będzie siedział. <laughs> Wiedziałem, że tu ktoś będzie siedział, ale nie spodziewałem się tego, nie na blisko.
Nowe włoski! Patrzcie, nie zauważył.
I co, farby nie było, czy co?
Nie no, właśnie takie miały być.
A to zaskakujące, że to jest zmieniony kolor. To już tak?
Widzicie, nikt nawet nie zauważył, tak jak mówiłem. Nikt nie zauważy.
<laughs> Takie inne to jest, nie? Takie jest, takie?
No, ale spodziewałem się białych.
Takie miały być.
Jaki to jest kolor? Szary?
No.
Czy co?
Ja miałem ciemny kolor,
Szare? Ale spoko w sumie.
Pochyl się.
Tak dodaje
Ale dobrze, bo jakby Rezi sobie walnął jakieś różowe, to chyba by nie wyglądał tak spoko, nie?
Zależy od światła. One są takie, że od światła zależy, jakie światło jest.
Tak,
Rezi jest already sexy.
Ale wiesz, że one gdzieniegdzie wpadają w zieleń?
No, taka zieleń, niebieski, coś
Wygląda zupełnie inaczej, o czym ty mówisz. Nie, no nie mogę, aj. No nie mogę, no po prostu nie mogę.
tam.
No, taki zieleń, no.
Różne rzeczy się dzieją, nie? Nie wiem, u barberze inaczej.
A myślałem, że zrobisz coś bardziej szalonego.
Nie no właśnie, nie chciałem przesadzić, ja się nie czuję taki, wiesz.
Rezi to prawdziwy, poważny mężczyzna. Oj tak, taki samiec, nie?
Takie soft natural.
Jest samcem.
Hejo! W toalecie jest.
Mocny samiec.
Jestem tak, ale to tak ciekaw reakcji Agaty, że to mi się w głowie nie mieści.
Mocny samiec.
Gdzie Agata zawsze była tą, która mówiła: przestań! Nie, nie farbuj, nic nie zmieniaj, jest dół, jest super! I po co ty zmieniać? Agol!
Fajne to mieszkanie. Ej, nie, dobra, kupujemy czas mieszkanie.
No, nie ma dramatu.
Czy było oglądane u Szumiego, jak był z Rezim na stadionie?
<laughs> Dramatu!
No właśnie nie było, kurde.
Gorzej. W sensie lepiej, lepiej w sensie.
<laughs>
A nie obrażając pracownika.
Ej, zawsze jestem ciekaw tych wszystkich reakcji, jak jest, wiecie, ile z tych reakcji jest tak na filmie ej, mega! I potem, wiesz, wyłączałem kamerę i Jezu, jakie gówno odwaliłeś! W sensie, wiecie, bo zawsze są jakieś reakcje na tatuaże w ekipie czy coś, no nie? I zawsze, ja przed kamerą też bym powiedział, nie no, byczku, PogChamp! Nie no, bo wiecie, nie będę psuł vibe'u filmu, no nie?
Miłego wieczoru P. Powisz?
Nie no, super jest.
Jestem ciekaw, ile z tych reakcji potem poza kamerą było, o Jezu, byku.
Dlatego założyłeś taką szarą.
No, no.
<laughs>
Ale wolę cię czarną.
Mi się mega podobają.
Agata Thitz? Agata jest super.
Są nietypowe mega. W sensie to jest tyle różnych rodzajów kolorów, że to jest hit po prostu.
A w ogóle tak mówię? No, Rezi nam dał serduszko pod jednym filmem.
Dzięki za suba za koluś.
Dzięki za koluś za ale czat, no i widzicie, to jest ta sama obsługa. Nie mów mi za koluś, żebym cię... Widzicie? Patrzcie. Napisał w resubie za koluś, dzięki za suba za koluś. I teraz co? Nikt nie jest opluty.
Hit to jest to, że ty byłeś dłużej u fryzjera niż ja w życiu.
Widzicie, że jakby każdy tak robił, sama obsługa,
Ja nigdy nie byłem tak długo, no Igor się napracował przy mnie, no.
to byśmy już na Marsie byli, widzowie. Gdyby każdy miał tyle IQ, co za koluś.
Robiłem, co mi kazał. Przywykniesz?
Nie, na szczęście szybko, szybko będziesz musiał wrócić do fryzjera.
Agata Saczewicz.
Czemu?
No bo rosną ci.
No rosną, mi rosną. Ja jestem zadowolony.
Dobrze, no najważniejsze, żebyś czuł się dobrze.
Ale muzyka, takie cozy.
Nie podoba ci się!
No mówię, że ja cię wolę w twoich naturalnych
Kamil powiedz kosinus ciekawego.
Czyli już ten teges nic?
O nie. Kamil, EWRON, powiedz coś ciekawego?
<laughs>
Dobra, czat. Dobra, nie ma problemu. Coś ciekawego powiedzieć? Nie ma problemu, czat. Wiecie, że na początku był owoc pomarańcza, zanim nazywał się kolor pomarańczowy? Orange, orange? PogChamp.
Chyba jest git, nie? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy bardziej wam siedzi moja stara fryzura, czy może ta nowa, aktualna.
Nice!
Mi się podoba to, że jest to jakieś odświeżenie. I to jest super w tym wszystkim. Totalna świeżość. I to mnie jara. Co się dzieje? Body mi wariuje, mój statyw się psuje, ten tutaj, ten ruchomy taki statyw do wymiany albo do naprawy,
Mhm. A na przykład w toalecie w pociągu nie ma toalety, tam jest po prostu dziura i kupa spada sobie na tory.
a body? Jesus Christo.
That's huge.
Zauważyliście, takie migania są. W kilku filmach się już to pojawiło.
A.
Napiszcie komentarz, czy wam się podoba i czy waszym zdaniem jest to spoko.
Ciekawe, ile osób umarło z epilepsji.
Subskrybujcie kanał, codziennie o 16 filmy, żebyście nie zapomnieli, więc klikajcie na dole.
W samolocie tak chyba nie ma, nie?
Zostawiacie łapę w górę, jeśli film się podobał. Pozdro, trzymajcie się.